Niniejszy kanał kierowany jest wyłącznie do osób pełnoletnich. W treściach mogą pojawić się sarkazm, ironia, dosadny język, treści wrażliwe społecznie. Nie jesteśmy psychologami, terapeutami itp. Odwołujemy się wyłącznie do własnego doświadczenia i wiedzy z terapii DDA/AA. Zapraszamy. Dzień dobry.
Witamy Was na nowym kanale na YouTubie pod tytułem Bez Znieczulenia. Ja nazywam się Rafał.
A ja nazywam się Magda.
Słuchajcie, na tym kanale chcemy zajmować się tym, co nie jest obce i dla nas, i dla Was.
Ani wam, ani nam.
Dokładnie, ściągnę sobie tutaj. Na początku się przywitamy. Powiemy tak naprawdę, w jakim punkcie byliśmy, co zrobiliśmy i w jakim jesteśmy obecnie.
Bo w ogóle kanał dotyczy przygody, jaką jest AA i DDA, czyli bycie we wspólnocie anonimowych alkoholików i dzieci z rodzin dysfunkcyjnych. Ja jestem dzieckiem z rodziny dysfunkcyjnej. Rafał, jesteś...
Dzieckiem z rodziny dysfunkcyjnej, a przy okazji jeszcze nie pijącym alkoholikiem.
Brawo, Rafał.
Brawo ja.
Brawo ty.
Słuchajcie, opowiemy Wam także to, jakie narzędzia wykorzystaliśmy po drodze.
<laughs>
Co nam pomogło, co nam zaszkodziło i co nas w to wszystko po prostu uwikłało. Zwrócimy także uwagę na nawroty. Na nawroty nie tylko z punktu widzenia mnie jako alkoholika, ale także na nawrót jako dorosły.
DDO-wy, ponieważ DDO-wcy też mają nawroty.
Dokładnie tak.
Nie są to nawroty związane z nałogiem, ale są to nawroty związane z pewnymi mechanizmami obronnymi, które odpalają w nas czasem w najmniej spodziewanym i oczekiwanym przede wszystkim momencie.
Dokładnie tak. Słuchajcie, zwrócimy też uwagę na to, jak przeglądaliśmy się w krzywym zwierciadle w postaci naszych związków.
Tak jest. I różnych innych relacji, przyjaźni, relacji w pracy. Będziemy mówili o lęku przed autorytetami, o izolacji, o wszystkim tym, co sprawia nam kłopot w takim codziennym funkcjonowaniu społecznym.
Zapytamy Was, czym są oczekiwania. Po co są normy społeczne, po co są normy kulturowe, po co są normy religijne i tak naprawdę, czy one w ogóle są nam wszystkim potrzebne. Nie dajmy się porażkom, tak naprawdę. Zajrzymy w nasze głowy i zobaczymy lęki jako mechanizmy obronne i spróbujemy tak naprawdę odpowiedzieć sobie na pytanie, co zrobić, żeby pomimo tych lęków po prostu iść do przodu. Bo tak naprawdę życie to jest ciągła droga do przodu.
Mhm. Tak. A jeszcze chciałam tylko zaznaczyć, że po pierwsze, ani ja, ani Rafał nie jesteśmy Psychologami, terapeutami, nie mamy z teorią nic wspólnego, natomiast mamy trochę wspólnego z praktyką i tą praktyką też będziemy pragnęli się z Wami podzielić.
Oj, nie tylko praktyką, mamy także wiedzę, którą zdobyliśmy podczas terapii, którą...
No, mamy wiedzę, <laughs> ale to jest ciągle wiedza praktyczna.
Tak, ale którą także poszerzamy systematycznie każdego dnia.
No to prawda, to prawda.
W dalszej kolejności przyjrzyjmy się samotności, porównamy ją z izolacją. Zobaczymy, czy istnieje coś takiego jak wykluczenie.
Rafał ma ściągę, dlatego jest taki mądry. No. <laughs>
Przedstawimy Wam tak naprawdę z naszego punktu widzenia dramatyczny trójkąt Karpmana. Powiemy, w jakich rolach byliśmy. A wiem dzisiaj z terapii, że są trzy role. Jest to prześladowca, jest to ofiara, jest to ratownik. W jakiej roli ja się czułem najlepiej? W jakiej roli ty się czułaś najlepiej?
A byliśmy we wszystkich trzech.
Dokładnie tak.
Oczywiście.
Może odnajdziecie w tym jakąś cząstkę siebie.
A ja bardzo chętnie poopowiadam o ciemnej triadzie, bo padłam ofiarą osoby związanej z ciemną triadą, związanej na zasadzie nie wyboru, ale oczywiście pewnych cech, które posiadała. I opowiem, jak bardzo to jest niebezpieczne i z czym to często bywa związane.
Kolejnym segmentem, jaki poświęcimy, to będzie bardzo obszerny segment i on będzie dla mnie dosyć kontrowersyjny, bo zajmiemy się także religią z punktu widzenia tego, czy można ją uznać jako sektę, czy nie. Czy ona tak naprawdę przeszkadza na przykład wolności, czy tak naprawdę daje wolność. Czy na przykład Jezus Chrystus może być inspiracją do działania, czy też wręcz odwrotnie.
Mhm. Tak, bo czy w ogóle człowiek, który jest w terapii uzależnień, czy w terapii związanej z terapią uzależnień, ma prawo, czy powinien czuć potrzebę scedowywania swojego losu na kogoś innego niż siebie.
Tak, po prostu czy lubimy oddawać odpowiedzialność komukolwiek, nawet nie tylko Bogu, ale także partnerowi, pracodawcy, po prostu wydarzeniom, okolicznościom, różnego rodzaju sytuacjom, czy po prostu Bóg nie jest wygodą dla nas tak naprawdę, czy
Tak, tak. Mhm. Nie mów za dużo, bo już wchodzimy w temat.
poprzez tą wygodę łatwo mi było zdjąć odpowiedzialność samego siebie.
<laughs> Tak jest.
Słuchajcie, i taki temat jeszcze, który dotyczy wszystkich nas. I jestem przekonany, że każdy z Was był w tym punkcie. To są rozstania i rozwody.
No tak.
Zajmiemy się też taką, oczywiście z punktu widzenia naszej praktyki, rozwodami i rozstaniami, a także tym,
A w tym też mamy praktykę, prawda?
oj tak, w tym mamy praktykę, bo tak, ja też podwójną, ale do 3 razy sztuka.
Ja nawet podwójną. O! Nie, dzięki.
<laughs> Ja też, żarcik sytuacyjny.
Dziękuję bardzo.
Przyjrzymy się także również, słuchajcie, zaklęciom, jakie dostaliśmy w dzieciństwie. To tak naprawdę ja dzisiaj z własnej praktyki życiowej kłamstwa, jako czy świadomie, czy też nieświadomie nasze otoczenie wdrukowało nam, co absolutnie, ale to absolutnie nie jest naszą prawdą.
No, bardzo utrudnia właśnie życie.
Ale wierzymy też, że jak będziecie oglądać sukcesywnie nasz kanał, to sami zaproponujcie jakieś tematy, które będą bardzo chętnie przez nas podejmowane. Dlatego subskrybujcie, komentujcie i piszcie maile.
I udostępniajcie.
Dokładnie tak. Dlatego zgodnie z obietnicą zawartą w pierwszym punkcie przedstawimy teraz siebie.
Tak jest.
Złamię schemat i zacznę od siebie.
Bardzo dobrze.
Ja nazywam się Rafał i jestem niepijącym alkoholikiem, a od maja 2024 roku uczęszczam także na lokalną grupę DDA, łamaną na DDE, do naprawdę cudownych, fajnych, wspaniałych ludzi, którzy naprawdę wykonują kawał konkretnej roboty, żeby być tu, gdzie są.
Tak się spotkaliśmy.
Tam też właśnie poznałem Magdę, a o spotkaniu z Magdą to właśnie Magda opowie.
Tak, ja mam na imię Magda, jestem dorosłym dzieckiem alkoholika i dorosłym dzieckiem z rodziny dysfunkcyjnej. Cóż mogę powiedzieć? Swoją przygodę z DDA rozpoczęłam po moim pierwszym rozwodzie, w okolicach mojego pierwszego rozwodu. To było kilkanaście, 12, 11 lat temu. I od Centrum Interwencji Kryzysowej, no czyli wiadomo, że poważnie czułam się zagrożona emocjonalnie, trafiłam na wszystko, co związane z DDA, tak, od terapii przez meetingi, no, w których jestem do dziś. No i gdzieś tak po 10 latach uczęszczania na meetingi spotkałam Rafała, który gościnnie, myślałam, na początku się u nas pojawił, ale jednak zagrzał miejsca na dłużej. Wydaje mi się w ogóle też bardzo ciekawe to zderzenie AA z DDA, bo ono może być interesujące dla dorosłych dzieci alkoholików. Ja to wiem z własnej perspektywy, kiedy pojawiały się jakiegokolwiek rodzaju ćwiczenia czy spotkania w ogóle AA-owców z DD-owcami, no to okazywało się, że dużo osób z DDA ma z tym problem, no bo widzimy w Was niejako swoich oprawców w mniejszym lub większym stopniu. U mnie akurat nie, ale to długa historia. Na inny odcinek. A z kolei Wy być może macie pewien wyrzut sumienia, tak słyszałam, że to Wy jesteście tymi, którzy nam zrobili w jakimś sensie krzywdę. I to jest naprawdę bardzo oczyszczające, bo nagle się okazuje, że spotykamy się dokładnie w tym samym miejscu, czyli że i Wy mieliście problem gdzieś tam na samym początku i to jest źródło i przyczyna tego, gdzie jesteście teraz, i też my mieliśmy dokładnie ten sam problem, tylko że być może coś zadziałało na naszą korzyść akurat w tym małym aspekcie, że nie nałogi stały się naszym problemem, tak, głównym, ale niewiele brakuje prawdopodobnie, czy brakowałoby, no moglibyśmy być w tym samym miejscu, gdzie jesteście wy, więc to dzielenie my, wy tak naprawdę jest tylko pozorne. Stąd też wspólnota dwunastokrokowa w zasadzie poza pierwszym punktem, bo wy ogłaszacie bezsilność wobec nałogu, a my bezsilność wobec schematów, w których żyliśmy, Niczym się nie różni.
Dokładnie tak, tym bardziej, że też z własnego doświadczenia obserwuję, że właśnie bardzo wiele ozdrowionych alkoholików potem wstępuje w szeregi DDA i rozpoczynają pracą nad sobie, żeby wyzwalać je właśnie z tych chorych schematów porzucenia. Ten kanał właśnie będzie temu poświęcony.
Tak jest.
Ale planujemy jeszcze także dla Was pewną niespodziankę, bo zamierzamy tutaj zapraszać gości. Goście będą zapraszani w późniejszych odcinkach, dlatego śledźcie systematycznie, subskrybujcie, komentujcie i wysyłajcie maile, bo my jesteśmy do Waszej dyspozycji, także upowszechniajcie to, gdzie się tylko da.
No, będzie nam bardzo miło.
Ja zdecydowałem się przyjść do wspólnoty DDA dosyć późno, nie piję już 10 lat, no powiedzmy, że w wspólnocie jestem od około, wstępowałem jeszcze w Olsztynie, czyli generalnie od około roku. Tutaj wstąpiłem pierwszy raz w czerwcu, przyszedłem na spotkanie DDA. Dowiedziałem się o tym, że istnieje taka wspólnota na terapii, którą podjąłem kilka lat temu. I w informacji zwrotnej zasugerowano mi, że jest taka grupa, która się spotyka pod szyldem DDA bądź DDD i że korzystnym by dla mnie było, gdybym po prostu tam poszedł i posłuchał.
To my?
Ja też tak zrobiłem i w momencie, kiedy się pojawiłem, a pojawiłem się w moim mieście rodzinnym, czyli w Olsztynie, na Warmii i Mazurach, zdecydowałem, że to jest moje miejsce i tam też zostanę. I w związku z tym, że przeprowadzałem się w maju właśnie z Olsztyna do Gdyni, zdecydowałem, że przyjdę. I poznałem tam naprawdę wielu fantastycznych, mocnych, niekiedy charyzmatycznych ludzi, takich nawet jak Magda. I właśnie pomiędzy, dokładnie, i dlatego na podbudowie jeszcze wspólnie spędzonego Sylwestra, po burzliwych debatach do 5 rano stwierdziliśmy, że spróbujemy zorganizować pewien kanał YouTube'owy, który właśnie łączyłby w sobą takie elementy właśnie DDA, czyli DDA też ja, i także AA to tylko ja.
Tak. Może tak. <laughs> Może to prawda. Tak.
Chcemy jakby wam pokazać, że słuchajcie, i z AA, i z DDA można prowadzić fajne, satysfakcjonujące i użyję to, zajebiste życie. Bo o to właśnie chcę zapytać ciebie, Magda.
No.
Czy ty masz dzisiaj zajebiste życie?
No słuchaj. Dzisiaj tak, dzisiaj mam dużo pracy, dużo decyzji, dużo sprzątania i porządku w swoim życiu. Bardzo mocno wzięłam sobie kiedyś do serca słowa mojej pierwszej terapeutki, że tak, że człowiek ma prawo pozbyć się z życia tych ludzi, którzy podcinają ci skrzydła, tak?
Mhm.
Powodują, że nie chce ci się żyć, że zaczynasz się nad sobą za bardzo zastanawiać, szukać samych defektów i błędów w sobie, tak? Że to nie jest dobry pomysł, żeby tych ludzi trzymać, niezależnie od tego, jakie relacje was łączą. I faktycznie długo się tego uczyłam, aż udało <laughs> mi się, jak to zabrzmi, wyeliminować.
Udało ci się?
Udało, zrobiłam to, wiem, tak, wiem.
A to nie...
Jest, tak. Łapię się na tym czasem. Nic mi się nie udało, wszystko zrobiłam sama. Kawał ciężkiej roboty.
Dokładnie.
Ja kiedyś usłyszałem takie stwierdzenie, czy jestem błędem do naprawienia, czy i jeszcze wylew, czy cudem do odkrycia. I słuchajcie, ja dzięki AA i DDA stwierdziłem, że jestem po prostu cudem do odkrycia.
Nie szkodzi.
I takie moje dni życia to jest takie właśnie cudy do odkrycia. I właśnie grupa, czy DDA, czy AA, tam się, dokładnie, tam mogę dzielić się z tym, co odkrywam, tak?
A nawet cuda.
Tak naprawdę codziennie.
Mhm. Tak. Jeszcze w ogóle tak na marginesie. Bardzo prosimy o wyrozumiałość, bardzo prosimy o to, żebyście przyjęli ten podcast, nie podcast, kanał. Zawsze filmy, kanał, nie podcast.
Kanał, słusznie, kanał. Słuchajcie, to kanał, nie podcast.
Się kiedyś, no ale może być podcastem, bo nie trzeba na nas patrzeć. Wiecie.
O!
Przy wersji premium włączacie sobie wyłączenie, włączacie wyłączenie, tak?
Tak.
I wtedy wkładacie nas sobie do kieszeni, przy goleniu, czy gdzieś tam w podróży, na przykład.
Podczas jazdy samochodem, jazdy pociągiem, w trybie samolotowym, w samolocie na przykład.
Gdziekolwiek będziecie chcieli i nie musicie na nas patrzeć, ja też to rozumiem, nie zawsze patrzę na wszystkich podcasterów, natomiast lubię ich słuchać.
Dokładnie tak.
To po pierwsze. A tak wracając do naszego tematu, no to tak, ty jesteś AA, ja jestem DDA, mówimy o tym głośno, nie wstydzimy się o tym mówić, bo to żaden wstyd, bo tak jak powiedziałeś, można, ja nawet nie wiem, czy mimo tego, czy dzięki temu, bo ja mam może i poważny problem, <laughs> ale może to i nie jest problem, ponieważ ja mam absolutną świadomość tego, że gdyby nie to, co mnie spotkało, nie byłabym w życiu w tym miejscu, gdzie jestem, a to jest naprawdę bardzo dobre i bezpieczne miejsce.
Mhm. Oczywiście.
Najlepsze, najlepiej się czuję teraz w życiu, kiedy patrzę na jego całokształt. To jest to najlepsze absolutnie miejsce.
Tak, ja też jestem w bardzo dobrym punkcie swojego życia i tutaj absolutnie zgodzę się z tobą. Ja użyłbym tutaj słowa dzięki temu tak naprawdę, ponieważ zarówno choroba alkoholowa, tak, dla niedoinformowanych choroba alkoholowa jest uznawana jako choroba.
No właśnie.
W 80 chyba pierwszym roku uznana przez WHO jako już uzależnienie.
WHO. A bodajże, czekaj, a chyba dopiero w 93 czy 4, wydaje mi się, że 10 lat później stwierdzono, że homoseksualizm nie jest chorobą.
Dziękuję. No właśnie, to taka ciekawostka.
Bo coś tam było przy okazji sądzenia Dahmera, ale mówię, że to jest taki mój konik, nie? Te wszystkie kryminalne case.
Spoko. To taka ciekawostka.
Tak mi się wydaje.
Takie też będą się pojawiać na tym kanale.
O, dużo będzie, dużo będzie, naprawdę się rozkręcimy, to nie będziecie wiedzieli w ogóle, o czym jest ten kanał, ani my.
Więc dochodzimy do takiego sedna tak naprawdę, że kiedy spotyka się AA z DDA, to naprawdę mamy wiele wspólnych tematów.
Tak.
Miauczenie kota jest prawdziwe. Dwa koty. Może są wśród Was kociarze, to mam dwa.
No przynajmniej sąsiad nie wierci dziury.
Tak, a przed chwilą wiercił.
No właśnie.
Każdy ma swoje pasje. O pasjach też będziemy rozmawiać.
Dokładnie. Będziemy rozmawiać o bardzo, naprawdę bardzo wielu rzeczach.
O pasach sąsiada też może. <laughs>
<laughs> Dokładnie.
Ale ja jeszcze coś powiem, bo ja się chcę pochwalić.
Śmiało.
To znaczy w ogóle Sylwester też, że mówiłeś o tym, wspominałeś, że to, że tu jesteśmy, to jest też wypadkową Sylwestra ostatniego, gdzie byliśmy, jak to nazwać, opiekunami, tak? Chyba przede wszystkim tę funkcję mieliśmy, opiekunami imprezy moich córek. No i spędziliśmy czas na rozmowie do 5 rano i okazało się, że nikt nikogo nie wyrzucił, ani nikt nie wyszedł przed czasem. Ale też mamy jeden ciekawy epizod na swoim koncie. Kolega wystąpił u Marka Sekielskiego w wywiadzie w ramach projektu, w ramach kanału Sekielski Brothers Studio, czy Studio Brothers, przepraszam, w każdym razie tamże, w ramach właśnie opowiadania o nałogach.
Tak, to ja. W ramach kanału Sekielski o nałogach. Tak.
Tak, dobrze, że potwierdziłeś.
Tak.
Ja z kolei miałam przyjemność wystąpienia u Artura Nowaka w ramach opowiadania o uwikłaniu w kwestię, w relację z człowiekiem, który jest mocno uwikłany w religię i tę swoją dewocję próbował ze skutkiem przez jakiś czas dodatnim, niestety, przerzucić na mnie jako dziecko dorosłe, ciągle dziecko, jeszcze nie dorosłe, czy dorastający dorosły. No dość łatwo weszłam w pewne role, żeby zaspokoić znowu czyjeś potrzeby, a nie swoje. Także tam się spotkaliśmy. Powiedział mi Rafał, że wystąpił u Sekielskiego. Ja powiedziałam, że fajnie by było w sumie, bo też o tym myślałam. Trochę przetarłeś te szlaki. I ja poszłam za ciosem i w styczniu, na przełomie grudnia, stycznia jakoś tak byłam w Warszawie.
No i wynikiem spotkania właśnie Magdy z Nowakiem będzie pewna niespodzianka, o której na razie nie będziemy mówić.
Chcesz zaprosić Nowaka do studia? Może się nie zgodzić. <laughs>
Nie, zupełnie innej niespodziance mówię.
O, to ja jej nawet nie znam, także dla mnie to też będzie niespodzianka, albo nie kojarzę.
Tak, dokładnie będzie pewna niespodzianka, o której przekonacie się oczywiście w stosownym czasie. Słuchajcie.
Kolega będzie od niespodzianek, a ja będę od skręcania materiału.
Tak, to będzie się pojawiało na tym kanale, ponieważ ten kanał będzie przeprowadzony w nieco innej formule, on będzie po prostu swojski.
<laughs>
My będziemy właśnie przeprowadzać na podstawie dialogu, będziemy się dzielić naszym doświadczeniem, właśnie przerywać to wiedzą, miauczeć, wiercić dziury, a
Tak, tak. Będziemy sobie przerywać. Koty będą miauczeć. Sąsiad będzie wiercił. Nagłośnienie będzie siadało.
jeżeli będzie słyszycie huk, to znaczy, że za oknem jest burza, bo to też jest realne.
Tak. A Nagłośnienie będzie siadało, bo już wiemy, że zgasły nam w tej chwili mikrofony. Cokolwiek się wydarzy, jest naturalne. Masza, kot ma na imię Masza. Właśnie. Chyba jest głodna, ale dostanie jeść. Wszystkich obrońców praw zwierząt uspokajam, to nie jest kot głodzony, ona po prostu lubi rozmawiać.
W związku z tym przyjęliśmy właśnie taką formułę.
Ma to po mamie.
Słuchajcie, zapraszamy też z dialogu. Piszcie w komentarzach tak naprawdę, jak wyście się uwikłali w jakieś swoje trudne życiowe sytuacje.
Tak, ale piszcie też, co byście chcieli usłyszeć. Czy chcielibyście jakichś konkretnych tematów. No mamy ja mam ponad 10-letnie doświadczenie, ty podobnie, więc coś tam już możemy powiedzieć, jak to działa od środka. Będziemy też bardzo otwarci na wszelkie wasze sugestie. Jeżeli macie jakąś ciekawą historię do opowiedzenia, możecie w tym naszym super studio również się znaleźć.
Tak?
Prawda? Bardzo chętnie, oczywiście, że tak.
Oczywiście, oczywiście, zapraszamy Was bardzo serdecznie, ale to za jakiś czas.
Póki co nie zwracamy <laughs> kosztów przejazdu.
Ale to za jakiś czas. Jak najbardziej. Piszcie tak naprawdę, co Wam leży na sercu. My jesteśmy dosyć mocno otwarci tak naprawdę na wszystkie różnego rodzaju inicjatywy, na wszystkie problemy, na wszystkie bolączki, ale też na to na przykład, czy spełniacie Wasze marzenia, jakie marzenie spełniliście, jakiego nie jesteście w stanie spełnić, jakie zamierzacie spełnić.
Co Wam się udało też, będąc, co zrobiliście?
Dokładnie.
Co zrobiliście, co wypracowaliście, będąc na przykład we wspólnocie? Albo zastanawiacie się nad tym, czy chcecie do wspólnoty przystąpić, bo wydaje Wam się, że być może jakiś problem w tej materii też jest. Bardzo chętnie możecie się z nami tym dzielić.
Albo kiedy chcielibyście najzwyczajniej w świecie poznać informacje o wspólnocie, jak ona funkcjonuje, jakie są struktury, jakie są rodzaje.
Tak. Czy są jakieś warunki, jakie trzeba spełnić, bo to jest częste pytanie, które dostaję.
Dokładnie, dokładnie tak. Czy są wpisowe, czy są listy uczestników prowadzone, jak wygląda takie spotkanie, czy są otwarte, czy zamknięte.
Co trzeba zrobić? <laughs> Nic nie trzeba zrobić. Czy trzeba się wypowiadać? To też jest takie słynne pytanie, czy trzeba mówić?
Dokładnie, dokładnie tak. Także słuchajcie, a my będziemy powoli kończyć dzisiejsze spotkanie.
Nie trzeba. Tak, i od razu możemy zaprosić na następny film, który będzie dotyczył czego? Zajrzyj do ściągi.
Będzie dotyczył tego, co nam pomogło.
Nie, najpierw to.
Aha.
Mamy zamianę. Widzisz, co nas, co?
Okej, widzę. Uwikłało.
Uwikłało, czyli będziemy mówili o tym, co się stało takiego w naszym życiu, co sprawiło, że jesteśmy tu i teraz, że prowadzimy kanał o takiej, a nie innej tematyce i dlaczego jest to temat dla nas ważny.
Pokażemy Wam też drogę, jaką pokonaliśmy, żeby dojść tak naprawdę do części samego siebie, a poniekąd też i do tego kanału. Bo naprawdę ten kanał to będzie zapis tak naprawdę naszej drogi do samych siebie.
No dokładnie tak. Mhm.
Słuchajcie, dziękujemy Wam za dzisiaj i zapraszamy do następnego odcinka.
Dziękujemy za wytrwałość. Jeżeli...
Ciao!
Trzymajcie się, pa!